Co sądzi pan o zmarnowaniu prawie 70 milionów złotych na wybory kopertowe, które się nigdy nie odbyły?
No ubolewam, że się nie odbyły, mogły się odbyć, natomiast opozycja, która bała się wtedy tych wyborów, a przede wszystkim chciała wymiany swojej kandydatki Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, zrobiła wszystko, żeby do tych wyborów nie doszło. Storpedowała te wybory, sama zresztą się tym chwaląc. Kandydatka pani marszałek, wówczas Kidawa-Błońska, sama mówiła w mediach, że jej zasługą jest wywalenie tych wyborów, więc jeśli dzisiaj mówić o tym, że te pieniądze zostały zmarnowane, to zostały zmarnowane poprzez działania opozycji, która nie chciała tych wyborów.
Czyli nie pan odpowiada, tylko opozycja za zmarnowanie tych pieniędzy.
Moim obowiązkiem i obowiązkiem rządu, bo to było działanie nie moje, tylko to było działanie całego aparatu państwa w tej sprawie, było nakierowane na to, aby Polacy mogli skorzystać z konstytucyjnego prawa wyboru prezydenta. Były określone konstytucyjne terminy, mieliśmy COVID, mieliśmy sytuację nadzwyczajną i takie nadzwyczajne decyzje rząd w tej sprawie podejmował. Opozycja zrobiła wszystko, żeby te wybory się nie odbyły.
Kolejne pytanie.